Everybody put your hands in the air.
Pierwszym miejscem na naszej liście jest Battlefield jeden, czyli typowa, już kultowa można powiedzieć, seria strzelanek, z czego najważniejsza jest właśnie ta Battlefield jeden. Jest super, grałem z nią na PlayStation cztery, oczywiście jak można na konsoli grać w B F A, ale fabuła przedstawia się bardzo rozsądnie, bardzo fajnie. Nie chcę za bardzo wam spoilerować, ale grafika super, mechanika gry, no na playu grać w strzelanki, no to jest ciężko, ale da się przyzwyczaić. Na komputerze obstawiam, że opłaca się kupić, opłaca się zagrać. Co można powiedzieć o fabule gry? Pierwsza wojna światowa, gaz musztardowy, walka w okopach i walka w starciu. Czego chcieć więcej? Gra daje nam dużą swobodę działania, wyrzucają nas w środek walk i musimy napieprzać się. Czyli można powiedzieć tak jak było podczas pierwszej wojny światowej, że wrzucono żołnierza do walki, no i musiał sobie radzić. Mamy w Battlefieldzie jeden nacisk na walkę w zwarciu, na przykład na bagnety, saperki, noże i tak dalej. Nie zabijamy kilometra przeciwnika, tylko jesteśmy bardziej brutalni, osobisty charakter walki. No i oczywiście każdy musi zobaczyć tego Bohomota, czyli super czołg lub sterowiec, który na końcu musimy rozwalić. Jest na co popatrzeć, są fajne widoki, fajna grafika, fajnie to wszystko jest zgrane. Oczywiście ocena gry jest bardzo dobra, osiem przecinek cztery, więc szacun. Dla fanów Bate-, serii Battlefielda to jest wymuszona pozycja do gry i sprawdzenia, czy naprawdę to jest taka fajna gra. Więc lećmy do kolejnej pozycji. Na warsztat bierzemy najnowszą odsłonę kultowej serii Counter-Strike, czyli Counter-Strike Global Offensive. Ta gra jest skierowana dla fanów multi. W grze naprzeciwko siebie stoją dwie drużyny pięcioosobowe, w trybie turniejowym oczywiście. Jedna to są terroryści, drugie to są siły specjalne. Siły specjalne próbują, jak to siły specjalne, przeszkodzić terrorystom w wysadzeniu danego punktu, a terroryści muszą wysadzić dany punkt. Po rozwijaniu e-sportu dość mocno podnieść znaczenie tej gry, bo tak naprawdę gra sama w sobie daje tylko mecze pięć na pięć. Tam są tryby deathmatch, demolka i tak dalej, ale głównie każdy kupuje tą grę, żeby zagrać właśnie w ten tryb turniejowy. Ta gra przyciągnęła ludzi rywalizacją, każdy chce sprawdzić, czy jest lepszy od innych i każdy chce być najlepszy, więc zdobywanie rank, granie meczy pięć na pięć, wygrywanie rundy daje dużo emocji, dużo pozytywnej energii. I tym przyciągła ta seria, ta gra, tak wiele fanów. Więc jeżeli chcesz spróbować swoich sił, a nie masz jeszcze tej gry, to na pewno musisz ją zdobyć, bo tak to nie będą cię mogli nazwać gamerem. Trzecią pozycją to jest sandboxowy survival Hurtworld. Gra wyrzuca naszą postać na pustkowie. W każdej grze tego gatunku Fabuły praktycznie nie ma, po prostu zostajemy wyrzuceni i mamy przeżyć. Do tego musimy pamiętać, że nasza postać musi pić wodę, jeść, musi uważać na niska temperatura, też nam zaszkodzi, jak nie mamy odpowiedniego ubrania, burze piaskowe, deszcze, a także na najważniejsze, największe zagrożenie, czyli innych graczy, którzy czyhają na nasze surowce, które zbieramy, broń, którą zbierzemy, a także kryjówkę, którą możemy wybudować. Gra jest nastawiona w stu procentach na multiplayer. Słabo grać samemu w tą grę, najlepiej ze znajomymi, więc jeżeli masz znajomych, którzy lubią takie gry i ta gra ci się spodobała, to przekonaj ich, kupcie grę i zagrajcie razem, bo w dwójkę, trójkę, czwórkę są większe szanse na lepszą zabawę. Polecam. Przedostatnią pozycją na naszej liście jest Mass Effect Andromeda, czyli inaczej Mass Effect cztery. To już czwarta odsłona popularnej cyklu gier R P G. Fabuła, czyli siła napędowa tej gry, to jest inicjatywa Andromeda, czyli w dwa tysiące sto siedemdziesiątym szóstym roku, a więc siedem, mniej więcej siedem lat przed wydarzeniami z pierwszej odsłony serii, ludzie budują wielkie arki i wysyłają je w stronę galaktyki Andromeda, gdzie nie tylko mają zbadać nowy świat, ale także znaleźć nowy dom oraz jak szybko podróżować między galaktykami. Na każdej arce znajdują się tak zwani pionierzy, elita wśród oddanych sprawie żołnierzy. Ich zadaniem jest badanie zdatnych do zamieszkania planet i ewentualne nawiązanie kontaktu z innymi rasami z galaktyki Andromedy. W czasie podróży członkowie byli oczywiście w stanie hibernacji i nawet nie wiedzieli, jakie rozegrały się w drodze mlecznej pod ich nieobecność rzeczy, czyli wojna z żniwiarzami. Tak. Oczywiście wszystkie wybory w grze, to co robimy, jak się zachowujemy, mają rzut na niektóre przedstawione w grze wydarzenia. Fabuła gry jest wzbogacona w różne zwroty akcji w bardzo dobrych momentach, przez co nam gra się nie nudzi, a także mamy wiele misji pobocznych. Ale rozgrywka wspiera się na jednym z najważniejszych filarów, czyli eksploatacji nowej galaktyki. Zwiedzanie planet na piechotę nie jest tak nudne, ponieważ mamy plecaki odrzutowe, a także możemy zasiąść za sterami koło, kołowego pojazdu, który jest przystosowany do funkcjonowania i może nas wozić po każdej planecie w najcięższych warunkach. Oczywiście oprócz rozbudowanego trybu fabularnego w Mass Effect pojawia się też stworzone z myślą o czteroosobowej kooperacji trybu multiplayer. Zabawa oczywiście koncentruje się na odpieraniu ataków kolejnych fal przeciwników, ale w porównaniu z poprzednią grą mamy więcej możliwości przez właśnie plecak odrzutowy. Oczywiście są mikropłatności, możemy kupować skrzynki z zaopatrzeniem za punkty Andromedy. Oprawa graficzna tej produkcji jest postawiona na bardzo wysokim poziomie, tak samo skomponowana przez Johna Pessona muzyka jest bardzo ciekawa i interesująca. Gra, ocena gry to siedem przecinek osiem, więc dobra, chociaż moim zdaniem jest o wiele lepsza. Miałem okazję w nią zagrać i jako fan y, serii Mass Effect mega mi się podoba i się nie zawiodłem. Znaczy nie jestem tak mega fanem, ale bardzo lubię tą serię gier.
Ostatnią propozycją na naszej liście jest Titanfall dwa. Kontynuacja wieloosobowej strzelanki autorstwa Respawn Entertainment, założonej przez byłych pracowników Infinity Ward. Produkcja ta oferuje nam kampanię, w której wcielamy się w Jacka Coopera, strzelca ruchu oporu, który marzy o karierze pilota. Oczywiście jakimś trafem jeden z właścicieli Tytanów ginie, ale przed śmiercią właśnie jemu przekazuje kontrolę. I to właśnie my musimy się zmierzyć z przeważającymi siłami wroga. Zabawa dla wielu graczy, czyli ta gra jest zrobiona pod multiplayer. Polega na sterowaniu żołnierzami przyszłości, którzy są zwinni, potrafią wspinać się po budynkach, chodzić po ścianach, wykonywać podwójne skoki, ale najważniejsze, mogą przyzywać roboty bojowe, tak zwane mechy tytany. Dzięki temu zasiadamy za sterami mecha i zwiększamy swoją siłę ognia, ale dla wyrównania przeciwnicy mogą robić to samo. Gra oferuje nam, oprócz kampanii, także pojawiły się, pojawiają się mecze, z których korzystają tytany. Oczywiście dostajemy sześć nowych tytanów w porównaniu do poprzedniej wersji. Na przykład Spopielacz do walki wykorzystuje wyrzutnię termitu, która podpala wszystko w zasięgu rażenia, ale też kwestie techniczne są bardzo ładna grafika, lokacje zróżnicowane i też jest postawiona na silniku Source. I co najważniejsze, ta gra jest postawiona na multiplayer, więc deweloperzy i wydawcy zdecydowali, że wszystkie mapy i tryby ukazujące się w aktualizacji przedpopremierowe są udostępniane za free. Sprawdziłem ocenę. Ocena to osiem przecinek siedem, bardzo dobra ocena, więc to jest ostatnia gra i ostatnia ciekawa, najciekawsza, jedna z ciekawszych z mojej listy pozycji, którą trzeba zagrać, więc jeżeli wam się podobało, subujcie, oglądajcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wszystko róbcie, żeby ten filmik poszedł do przodu, żeby zobaczyli go jak największe grono widzów. W opisie macie linki i tam znajdziecie wszystkie linki do tych gier, więc na razie, cześć.